Cześć, z tej strony Alkiera, a to kolejny odcinek z serii Let's Play Gothic. Trzeba by się wybrać w końcu do świrów z sekty.
Kiedyś takie sprawy.
Jeśli myślisz, że...
O Jezu. Upadłem.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
<laughs> Złamałem kolano. <laughs> No ale mniejsza. Muszę się dostać do świrów z sekty. Czeka mnie w związku z tym dosyć długi spacerek. Pełna niebezpieczeństw historia. Możliwość dostania solidnego wpierdzielu od napotkanych istotek. Zapomniałem, że mogę tak ładnie skakać. Tak, tylko że mnie nie poniosło jak ostatnio. To już było blisko, a tu? A tu są gobliny! Aha. Czajcie to? Jep, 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 jep i by mnie goblin zabił. Uff. Dobra, trzeba by coś tak... Mięso! No jak te spodnie kopacza to za mało. Strój kopacza, strój kreta, Bóg wie co. Ale dobra, to się udam. Dobra. O, nie udało mi się skoczyć będąc w wodzie. Chciałem od razu tak na głęboko. Tak. Tak. Czujecie tę grafikę w Gothicu 1, prawda? Te niesamowite efekty wody. Tak wiem, za mną są krwiopijcy. Chyba 4 sztuki. Tak, nie zamierzam z nimi walczyć.
W sumie to nadal nie wiem, do którego obozu dołączę. I to jest trudne. To będzie trudny wybór dla mnie. Więc napiszcie mi pod tym, czy tam pod innym jakimś filmem z Gothica, kim mam zostać. I ja to mówię w tym momencie, bo znając życie i tak, zanim wrzucę ten odcinek, to jeszcze sporo czasu minie, a <clears throat> ja w tym czasie zajmę się, zanim ten będzie wrzucony, po prostu będę biegał i expił. A o dołączeniu dopiero zadecyduję, jak mi tam napiszecie. No i co? Jeszcze raz wam skroić dupska? Ja chyba z jaszczurką nadal nie mam szans, co nie? A tutaj gdzieś stoi jaszczurka mi na drodze. Te skoki są, kurde, za dobre. Uuu, to nie tylko jaszczurka z tego, co ja tu widzę, jest. Nie no, jak jaszczur już przyszedł tam, gdzie ten mój ścierwojad, to nie jest. Nie, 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 nie. Zdecydowanie nie. Ewakuuję się stąd saltami, nara.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
A, już słychać te... Stoją tam wieśniaki. Po drugiej stronie muru.
Mam już dość tej paplaniny.
Mam już dość tej paplany. Tu wypierd... No, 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 no. <laughs> To była taka duża grupa ścierwojadów. Nie pamiętam, czy ja z nimi się już rozprawiałem. Czy zrobiłem w tył syrot. O tam, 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 tam. Rozprawiłem się z nimi. Dobra, ale ja lasem nie idę, bo to jest niebezpieczne. <clears throat> Tam są... Jak to było? Wilcy. Tam są wilcy, nie idę tam. Wilcy! A, boli. Nie, naprawdę nie chcę się spotkać z wilkami. Widzieliście, co robi wilk. Jak bardzo mnie boli.
Zdążyć przed panią jaszczurką. Jej. Ach te bugi. Ach te niesamowite skoki. Z tego pod wejściem no nie pod wejściem. Przy wejściu do starego obozu to nic nie przebije. Skacze sobie człowiek, skacze, nagle piu, jest w powietrzu. Samotny krwiopijca. Żegnaj. To jest kpina. Zabrała mi 100 expa w sumie. Ej, wracaj tu, głupia mucho. Ups! To nie tak miało być. Miałaś umrzeć na strzał. Było blisko. Uff, tutaj jest cieniostwór. Tutaj biegają wilcy. Tu są jaszczurki. Gdzieś tutaj na skraju lasu jest cieniostwór. Ja to pamiętam, naprawdę. Tam biega kretoszczur, znaczy biegał, bo już umarł. I nie żyje. Umarł na śmierć. Hehehe. Na śmierć umarł. Przy okazji odwiedzę mojego ulubionego bala. Dobranoc. Czasami tak się dzieje, że ekwipunek mój się nie otwiera i wtedy nie można przenieść danych rzeczy. O, idą ciecie z sekty. To jest niesamowity skrypt, który sprawił, że ta gra jest taka niesamowita, ponieważ każdego dnia o tej samej porze dwóch gej wychodzi z tego, no tam, jak to się zwie, z obozu i idzie grzecznie, żeby przynieść wydzielinę pełzaczy dla swoich braci. Drzewo mnie przesunęło, widzieliście? Skacze sobie człowiek spokojnie, tak, a tutaj drzewo mu wyrasta. Kto to drzewo postawi w ogóle? Zarząd zieleni powinien się wstydzić, kurczę. To jest niedopuszczalne, żeby drzewo przeszkadzało ludziom w spokojnym skakaniu.
Ups. Nie lubię takich błędów. Uff. Zioła uzdrawiające. Pewnie marihuana jakaś. Dorobię, kurczę, bezjemu czapkę jakąś taką rasta, rasta. Będę ziółko palił. Będzie. Skróciłem cię o te skrzydełka. Dobra. Co tutaj mamy? Mamy jaskinię. Łe, w tej jaskini nic nie ma, ale okej. Mamy tu grzyby. Grzybów nie lubię, grzyby są niezdrowe. Z grzybami jest tylko dobra potrawka z chrząszcza. <laughs> Ala snuff. Ale mają te otwory gębowe, no przyznacie. Zębiska przerażające. Patrzcie, nie jest głupi, nie podejdzie bliżej. Jeden z głowy. Drugi z głowy. Trzeci z głowy. No i czwarty też. Napój, pochodnia, pałka. Nieważne. Pikiel. Ja w ogóle można... Co ja się dziwię. W tej części jeden z grzybów to gorzki chleb. A w dwójce mięso kopacza. Ja pierdzielę. Na jakiej fazie byli tłumaczący to? Weź gorzki chleb i zagryź mięsem kopacza. Ja pierdolę. A to ciągle mówimy o grzybach. Na grzybach to oni niezłych musieli być. Dzień dobry.
Przybywam z posłaniem.
Witaj, nieznajomy. Stąpasz po świętej ziemi. Jesteś w obozie Bractwa Śniącego. Co cię tu sprowadza?
Od razu wiedziałem, na nikim nie można polegać. Od co?
Słyszałem, że szukacie nowych członków. Chciałbym do was dołączyć.
Od razu wiedziałem, że w dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Zatem bądź pozdrowiony. Jeśli naprawdę chcesz zostać jednym z nas, spróbuj zwrócić na siebie uwagę Baal Namiba, ale nie wolno ci odezwać się do niego.
Nie, nie chcę <laughs> sukienki bractwa.
Kim jesteś?
Nazywam się Lester. Zajmuję się naszymi nowymi gośćmi. Masz szczęście, że nie odezwałeś się do Baal Namiba. Obcym nie wolno rozmawiać z guru.
Ale ja muszę porozmawiać z twoim mistrzem.
Nie próbuj. Gwarantuję ci, że potrafię udzielić ci wszystkich potrzebnych informacji.
Ładna sukienka.
Chciałbym zostać członkiem bractwa.
O tym, czy możesz zostać jednym z nich, zadecyduje Cor Kalom. Ale on polega zwykle na opinii pozostałych guru. Baal, najpierw musisz udowodnić, że jesteś godny, by...
Jak mam tego dokonać, jeśli żaden z guru nie chce się do mnie odezwać?
Chociaż trudno w to uwierzyć, guru będą obserwowali każdy twój krok. Jeśli uznają, że zasługujesz na zostanie jednym z nas, sami się do ciebie odezwą. Z pewnością znajdziesz w obozie wiele okazji, by udowodnić swoją przydatność.
Opowiedz mi o waszym obozie.
A co chcesz wiedzieć?
O bagiennym zielu.
Co możesz mi powiedzieć o bagiennym zielu?
Cóż, ziele rośnie wyłącznie na bagnach. Zanim da się je palić, trzeba je odpowiednio przetworzyć. Tym właśnie zajmują się nowicjusze. Ziele ma działanie relaksujące i uspokajające. Dzięki niemu można osiągnąć stan umysłu pozwalający na nawiązanie kontaktu ze śniącym. Część zebranego ziela wymieniamy ze starym obozem. Tam też pozyskujemy nowych członków bractwa. Wielu z nich dołącza do nas tylko ze względu na ziele, ale przynajmniej pomagają nam w pracy. Niech śniący...
Lepiej się do... Co? Tyle by było.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Mam już...
O, wiem, mogę od razu oddać jednemu
To nie mój... Mam już dość tej
balowi.
Nie chciałbym być teraz w
paplaniny.
Z Bali.
jego skórze.
Jednemu z Bali. Baltają, o ile dobrze pamiętam.
To się już więcej nie powtórzy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Lubi się zaciągać tak, że pada na ryj. No to ja mu dam takiego skręta, że umrze mało. No, że umrze. Tfu, że zaliczy zgona. Tam stoi ciul.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. Ludzie zawsze gadają.
Proszę, mistrzu, oto skromny prezent od twojego ucznia.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Nie
Od co? Zawsze to samo.
Musisz uważać na to, co mówisz, że to się skończyło już dawno temu. To nie było zbyt mądre.
Te dzieci.
Lepiej się do tego nie mieszać.
To się chyba nigdy nie skończy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Te, wstawaj.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
To nie mój problem.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Mam już dość tej paplaniny.
Co to było?
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
To się chyba nigdy nie wierzyć we wszystko.
Na chwałę śpiącego. Miałem wizję.
Hałę.
To było niesamowite.
To się chyba nigdy nie skończy.
Zobaczyłem, że wkrótce zyskamy nowego brata, który będzie inny niż wszyscy przed nim.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To miało coś wspólnego ze mną. W jego ręku lśnił miecz.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
On sam zaś zbiegał w dół po szerokich stopniach.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Tutaj wizja się skończyła.
Wierzyć we wszystko.
Wyglądał zupełnie jak ty. Kim jesteś?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Czego tu szukasz?
Może?
Jestem tylko skromnym sługą śniącego.
Mam już dość tej paplaniny.
Idź do Cor Kaloma.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
On się tobą zajmie.
Od co? To się chyba nigdy nie skończy.
Ludzie zawsze gadają.
Okej, spoko. Innymi słowy, naćpał się i brezi.
Mam już dość. Pewnie masz rację.
Zobaczmy, jak dobrze działają drabiny w tym mieście.
To się już więcej nie powtórzy.
O, patrzcie, patrzcie. Stawiam stopy pod szczeblami, także już jest dobrze.
Ludzie zawsze gadają. Pewnie masz rację. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Już, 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 tak, tak.
Lepiej się do tego nie mieszać. Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Nie powinieneś. Jeśli myślisz, że masz rację.
Jak szaleć, to po całości. To znaczy, co robimy? Przechodzimy sobie.
Ludzie zawsze gadają. Czekaj.
Dzień dobry. Już skończyłem.
Czego chcesz?
Lepiej się do tego nie mieszać. Tylko zachowaj to dla siebie.
Jeden z kupców ze starego obozu jest zainteresowany twoją recepturą na napój uzdrawiający.
Moje receptury nie są na sprzedaż.
Chciałbym przyłączyć się do bractwa.
Zawsze wiedziałem, że będą kłopoty.
Podobno jesteś zwierzchnikiem nowicjuszy.
Nie mam teraz czasu. Zdam się na osąd balów.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy. Lepiej się do tego nie mieszać. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Tak. On nas olał i po prostu posłucha tego, co inni mu powiedzą.
Zawsze to samo. Mam już dość tej paplaniny.
Jednak to mamy już ze sobą.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Co? Hiniroch
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Pseknurchs. Ta, jasne, spoko.
To nie było zbyt mądre.
Nie no, to miałem przeczytać i to przeczytałem.
Myślałem, że to się skończyło. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Dobra, spoko. W tym odcinku to już wszystko. <laughs> Ciekawy język.
Mam już dość tej paplaniny.
Mam nadzieję, że wam się podobał. Trzymajcie się. Na razie.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Cześć.